Przedstawiamy QUADRA PAN Professional, nową zintegrowaną patelnię cztery w jednym z odporną powłoką ceramiczną, która pozwala gotować cztery różne potrawy jednocześnie. Teraz możesz smażyć na małej ilości tłuszczu, a także piec, smażyć klasycznie lub podgrzewać. A to wszystko na jednej patelni QUADRA PAN przy wykorzystaniu tylko jednego palnika. Użyj specjalnie zaprojektowanej pokrywy, a będziesz mógł nawet gotować na parze. Opatentowane, wymienne, nienagrzewające się uchwyty QUADRA PAN łatwo się instaluje. Przy pomocy jednego przycisku QUADRA PAN zmienia się w naczynie do piekarnika. Nie musisz już dodawać tłuszczu do smażenia. Sekret nieprawdopodobnej QUADRA PAN leży w technologii Cook Smart i specjalnej konstrukcji czterech pól do gotowania. Strefa żeberkowa smaży rewelacyjne steki, mięsa i kurczaki. Strefa z wypustkami doskonale nadaje się do przyrządzania pysznych ryb i zapobiega przywieraniu. Nadaje się też idealnie do przyrządzania kanapek panini, ryb z frytkami i wielu innych potraw. Strefa płaskiego grilla sprawdza się doskonale w gotowaniu warzyw i pysznych przystawek. Jest nawet specjalnie zaprojektowana strefa z zagłębionymi kręgami do niezwykle wygodnego smażenia jajek, rewelacyjnych sosów i perfekcyjnych ziemniaków. Dzięki dużej pojemności patelni możesz przygotować posiłek dla każdego członka rodziny. Można również przyrządzić mniejsze porcje, idealne dla par lub studentów. Mamy nadzieję, że macie ochotę na coś słodkiego, bo na tej niesamowitej patelni możesz przygotować przeróżne desery. QUADRA PAN jest idealna nawet dla wybrednych smakoszy. Przyrządzicie na niej najbardziej wyrafinowane smakołyki. QUADRA PAN jest pokryta powłoką ceramiczną. Jest to nowa generacja materiałów nieprzywierających. Dzięki temu nic nie przywiera do patelni. Zapomnij o przypalonym serze czy karmelu. Nawet stopiony plastik spływa po patelni bez śladu. To jest najlepsza nieprzywierająca, odporna na zarysowania powierzchnia, dzięki której można gotować bez obaw. QUADRA PAN zapewnia doskonałe gotowanie na całej powierzchni dzięki pięciu warstwom materiału i nowoczesnej technice. QUADRA PAN jest odporna i stylowa. Zapewnia fantastyczne efekty gotowania przez wiele lat, ponieważ wykonana jest z najwyższej jakości materiałów. QUADRA PAN nadaje się do wszystkich kuchenek. Możesz używać jej na kuchence, a następnie podać na stół. Otrzymasz kompletny zestaw do gotowania QUADRA PAN, czyli uniwersalne naczynie kuchenne ze specjalnymi strefami gotowania, dzięki czemu przygotujesz pyszne, wielodaniowe posiłki na jednej patelni. Ale to nie wszystko. Otrzymasz również trwałą pokrywę ze szkła hartowanego, która zatrzymuje smak i świetnie nadaje się do gotowania na parze i duszenia. Otrzymasz także opatentowany, przyjemny w dotyku uchwyt włoskiego projektanta i dwa wymienne uchwyty pomocnicze, dzięki którym możesz przemieszczać patelnię wprost z palnika do piekarnika, w pełni korzystając z wszystkich jej możliwości. Do Twojego zamówienia dołączymy również broszurę zawierającą pomysły na łatwe i proste dania do codziennego przyrządzania w QUADRA PAN.